Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony PiNT. Korzystając z okazji, że robię w tym momencie dekompresator mojej Suzuki, chciałbym Wam pokazać, co to jest G M P, czyli górny martwy punkt tłoka. Aby znaleźć ten punkt, odkręciłem tak zwany kabzel od pokrywy alternatora i w tym momencie ukazała mi się oto taka śruba, która jest połączona z wałem silnika. Następnie wziąłem klucz oto w taki sposób i zacząłem obracać wałem, tak żeby w, tutaj w moim żwirniku znaleźć punkt T. Punkt G M P charakteryzuje się tym, że tłok jest teraz w tym momencie w najwyższej pozycji, a zawory są domknięte, a my możemy w tym momencie na przykład ustawić luz zaworowy na wylocie, na dolocie, jak widzicie popychacze są luźne, albo też spokojnie zacząć rozkręcać czapkę głowicy. Do tej czynności można tak samo ściągnąć świecę, żebyśmy po prostu mieli troszeczkę lżej, jak będzie nam na przykład robił tłok kompresję. Następnie jako ciekawostkę powiem Wam, że gdy nie możemy ściągnąć oto tego dekielka tutaj, tak zwanego kapselka, yy, żeby nie uszkodzić gniazda na imbusa, możemy ten element lekko podgrzać, ale, nale-, ale należy uważać, żeby nie zniszczyć tego simmeringa. Ale gdy już nam na przykład to nie chce zejść, możemy zrobić tak, że na przykład możemy sobie włączyć trójeczkę i obracając tylnym kołem po prostu poprosić kogoś, żeby znalazł tutaj ten znaczek T w tym żwirniku. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dziękuję za oglądnięcie. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania. Pozdrawiam Was wszystkich. PiNT.